Dlaczego sen staje się trudniejszy, właśnie gdy najbardziej go potrzebujemy? Pracowałeś całe życie, zasłużyłeś na odpoczynek. A jednak noc po nocy leżysz w łóżku zmęczony, ale niezdolny do zaśnięcia. A co gorsza, zasypiasz tylko po to, by obudzić się o 2 lub 3 w nocy, wpatrując się w sufit i zastanawiając się, co znów poszło nie tak. Jeśli to brzmi jak twoja nocna rutyna, nie jesteś sam. I to nie jest twoja wina. Sen zmienia się po 60. roku życia. Jednak dobra wiadomość jest taka, że nie musisz akceptować słabego snu jako swojej nowej normy. W tym filmie przeprowadzę cię przez 5 prostych, popartych naukowo wskazówek, które pomogą ci znów głęboko spać, tak jak kiedyś. Żadne tabletki, żadnych wymyślnych gadżetów, tylko mądre zmiany, które każdy może wypróbować w domu. Zanim zaczniemy, chciałbym usłyszeć od ciebie, skąd oglądasz ten film i która jest teraz godzina. Daj mi znać w komentarzach poniżej. Nawet jeśli to tylko mały, cichy moment w twoim dniu, chętnie o tym usłyszę. A jeśli uznasz to za pomocne, nie zapomnij subskrybować, aby nie przegapić następnego razu, kiedy usiądziemy i porozmawiamy o lepszym śnie, lepszym zdrowiu i lepszym życiu po 60. roku życia. Jest coś głęboko spokojnego w porannym świetle w Ameryce. Może to sposób, w jaki delikatnie spływa po chodniku w cichej dzielnicy Ohio lub jak ogrzewa schody werandy domu w Karolinie Południowej, gdzie ktoś powyżej 70. roku życia już pije swoją pierwszą kawę. Ale to, czego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, szczególnie po 60. roku życia, jest to, że to światło słoneczne nie tylko jest piękne, jest lekarstwem. To cichy, potężny sposób natury, by powiedzieć twojemu ciału, to poranek, czas się obudzić. A dziś wieczorem będziesz wiedzieć, kiedy czas na odpoczynek. Jak się starzejemy, w naszym mózgu zachodzi coś ciekawszego. Hormon zwany melatoniną, który pomaga regulować sen, zaczyna maleć. Nie znika, ale jest produkowany w mniejszych ilościach i w nieregularnych porach. Dlatego tak wiele starszych dorosłych w USA, niezależnie od tego, czy mieszkają w Teksasie, czy w Vermoncie, ma trudności z zasypianiem lub utrzymywaniem snu. Nasz wewnętrzny zegar snu, zwany również rytmem cyrkadianowym, zaczyna tracić swój rytm. Kiedyś był silnie ukierunkowany przez światło i ciemność, ale po 60. roku życia sygnał od słońca wydaje się słabszy, jak szept zamiast krzyku.
Dlatego musimy wkroczyć i pomóc naszym ciałom przypomnieć sobie, która jest godzina. Według Fundacji Snu i Mayo Clinic nawet 15 do 30 minut bezpośredniego porannego światła słonecznego może mieć znaczący wpływ nie tylko na twój sen tej nocy, ale także na to, jak czujesz się czujnie i zrównoważenie w ciągu dnia. Nie chodzi o leżenie na słońcu, jak w lecie na Florydzie. Nie musisz się opalać, pocić ani męczyć swoich oczu. To tak proste, jak siedzenie na zewnątrz z poranną herbatą lub wyprowadzanie psa na spacer po okolicy w tych wczesnych złotych godzinach, gdzieś między 7 a 9 rano, będzie idealnie. Nie musisz nawet bezpośrednio patrzeć na słońce. Samo bycie na zewnątrz, pozwalając, by naturalne światło dotykało twojej skóry i oczu, pomaga sygnalizować twojemu mózgowi, aby przestał produkować melatoninę rano, aby mógł wytwarzać ją później, gdy słońce zajdzie. Pomyśl o tym w ten sposób. W miejscach takich jak Kalifornia czy Arizona, gdzie niebo jest jasne niemal codziennie, ludzie zazwyczaj łatwiej zasypiają, nie tylko z powodu stylu życia, ale ponieważ ich ciała są lepiej dostosowane do słońca. Jednak nawet w miejscach z większą ilością chmur, jak Seattle czy Michigan, nadal możesz korzystać z ekspozycji na naturalne światło. Światło jest potężne. To coś więcej niż jasność. To informacja. Mówi twojemu mózgowi, że teraz jest czas na czuwanie. A kiedy twój mózg wie, kiedy być czujnym, wie też, kiedy się zrelaksować i odpocząć. Wielu starszych Amerykanów mówi mi, że czują się zmęczeni przez cały dzień, ale nie mogą zasnąć w nocy. To nie jest lenistwo ani starość doganiająca cię. To często twoje ciało myli się co do tego, która jest godzina. Naturalne światło to jedno z najprostszych narzędzi do zresetowania tej dezorientacji. Jeśli mieszkasz w mieście takim jak Chicago czy Boston, możesz myśleć, że nie ma tu zbyt wiele słońca. Ale nawet wyjście na balkon lub otwarcie okna podczas jedzenia śniadania może pomóc bardziej, niż sobie wyobrażasz. Dla osób żyjących samotnie, ta rutyna może również stać się cichą, świętą częścią dnia, sposobem na połączenie się nie tylko ze światem, ale i z samym sobą. Aby oddychać, aby poczuć się ugruntowanym, aby rozpocząć dzień z intencją i jasnością. Więc jutro rano, gdziekolwiek jesteś w Stanach Zjednoczonych, czy to w ciepłej Georgii, czy chłodnej Montanie, spróbuj wyjść na zewnątrz na 20 minut. Słuchaj ptaków, poczuj powietrze, niech światło dotyka twojej skóry.
Możesz nie zauważyć ogromnej różnicy w dzień pierwszy, ale daj temu tydzień. Twoje ciało przypomni sobie, twój zegar snu zacznie się resetować i stopniowo, noc po nocy możesz odkryć, że śpisz głębiej, dłużej i budzisz się z większą łatwością. To małe działanie rano nie dotyczy tylko nauki. To kwestia odzyskiwania swojego rytmu. A to w każdym wieku jest piękną rzeczą. Zdarza się moment, który cicho ma miejsce każdej nocy w tysiącach domów w Ameryce. Może to być w cichej społeczności emerytalnej na Florydzie lub małym miasteczku w Kansas. Dom jest ciemny. Zegar wskazuje 2:14 w nocy i ktoś powyżej 65 roku życia budzi się ponownie, ponieważ musi skorzystać z łazienki. Ostrożnie przemieszczają się przez korytarz, być może opierając się na ścianie dla równowagi, być może czując się trochę bardziej zmęczeni, trochę mniej stabilni niż poprzedniej nocy. Kiedy w końcu wracają do łóżka, zdarza się coś jeszcze. Nie mogą zasnąć, nie od razu, czasami nie przez godziny. Jeśli to brzmi znajomo, nie jesteś sam. To w rzeczywistości jeden z najczęstszych zakłóceń snu u starszych dorosłych w Stanach Zjednoczonych. Termin medyczny to nocuria, co po prostu oznacza budzenie się w nocy w celu oddania moczu. Zgodnie z badaniami z miejsc takich jak Cleveland Clinic, ryzyko nocurii znacznie wzrasta po 65 roku życia. Zatrzymajmy się tutaj na moment. Wiele osób myśli, że to po prostu normalna część starzenia się. Uważają, że starzeje się, więc idzie. Więc tak po prostu wygląda sen teraz. Ale co jeśli powiem ci, że nie musi tak być? Co, jeśli jedna mała zmiana, coś tak prostego, jak dostosowanie momentu, w którym przestajesz pić, może zapewnić ci spokojniejszy, nieprzerwany sen? Oto nauka za tym. Wraz z wiekiem pojemność naszego pęcherza maleje, a mięsień, który trzyma mocz, zwany mięśniem detrusora, traci trochę swojego napięcia. Oznacza to, że pęcherz sygnalizuje: jestem pełny, znacznie wcześniej, nawet gdy nie jest naprawdę pełny. Dodaj do tego fakt, że nasze nerki stają się mniej efektywne w koncentrowaniu moczu w nocy, a rezultatem są częstsze wizyty w łazience, często właśnie wtedy, gdy najbardziej potrzebujemy snu. Ale są dobre wieści. Nie musisz całkowicie przestawać pić wody. Musisz tylko przesunąć moment nawadniania. Spróbuj tego.
Pij większość wody wcześniej w ciągu dnia. Staraj się wypić całość do godziny 17 lub 18, a potem po 19 rozpocznij ograniczanie. Oznacza to, że odłożysz szklankę wody przy swoim ulubionym fotelu, pominiesz filiżankę ziołowej herbaty po kolacji, a tak nawet powiesz nie tej misce zupy, jeśli jest już późno w wieczór. To nie jest kwestia deprywacji, to kwestia czasu. Ponieważ redukując płyny po godzinie 19, dajesz swojemu ciału szansę na przetworzenie i eliminację moczu przed pójściem do łóżka. Kolejnym prostym nawykiem, który robi dużą różnicę, jest udanie się do łazienki tuż przed położeniem się, nawet jeśli nie czujesz, że musisz. Pełne opróżnienie pęcherza przed snem to mały krok, ale tworzy więcej przestrzeni i więcej spokoju na kolejne godziny. Wiele starszych osób w Ameryce, mieszkańców Nebraski, Oregonu i tu w Nowym Jorku, podzieliło się tym, jak ta jedna zmiana dała im dodatkową godzinę lub dwie snu. A co ważniejsze, obudzili się czując się jaśniej, stabilniej i bardziej sobą. Ponieważ sen to nie tylko odpoczynek, to naprawa. To jak twój mózg się oczyszcza, jak twoje serce resetuje się i jak twoje emocje mają szansę na oddech. Więc jeśli jesteś kimś, kto budzi się o 3 w nocy, noc po nocy, spróbuj dać temu szansę przez po prostu jeden tydzień. Zapisz to w notatniku. Zauważ, jak twoje ciało czuje się, gdy nie jest zakłócane przez niespokojny pęcherz. Możesz być zaskoczony. Czasami nie chodzi o wielkie rozwiązania medyczne. Czasami chodzi o słuchanie swojego ciała i danie mu trochę łaski przy czasie. W końcu zasługujesz na spokojny sen przez całą noc. Nie tylko dlatego, że to przyjemne, ale dlatego, że dobry sen to podstawa mocnego, zdrowego życia w każdym wieku. Jest coś, czego większość ludzi w Ameryce nie zdaje sobie sprawy o śnie, zwłaszcza po 60. roku życia. Chodzi nie tylko o zamknięcie oczu i liczenie na odpoczynek. Chodzi o stworzenie swojemu ciału odpowiednich warunków, aby sen mógł przyjść naturalnie. A jednym z najważniejszych warunków jest temperatura. Nie hałas, nie światło, ale temperatura w twojej sypialni. W stanach takich jak Arizona czy Georgia łatwo poczuć się przegrzanym nawet po zachodzie słońca, podczas gdy w miejscach takich jak Minnesota czy Maine możesz myśleć, że chłodne powietrze na zewnątrz wystarczy. Ale niezależnie od tego, gdzie mieszkasz, prawda jest taka. Twoje ciało musi się chłodzić, aby głęboko spać. I to nie tylko trochę.
Według przeglądów medycyny snu, idealna temperatura w sypialni dla jakości snu wynosi między 60 a 67 Oto dlaczego to ma znaczenie. W miarę starzenia się nasza naturalna zdolność do regulowania temperatury ciała zaczyna maleć. To część przyczyny, dla której wielu starszych dorosłych w USA czuje się zbyt zimno w ciągu dnia, ale dziwnie zbyt gorąco w nocy. Twój mózg polega na delikatnym spadku wewnętrznej temperatury, aby sygnalizować, że czas na sen. To schłodzenie pomaga stymulować wydzielanie melatoniny, hormonu, który działa jak przełącznik, aby rozpocząć proces snu. Bez tego schłodzenia melatonina może być opóźniona lub zakłócona, a to prowadzi do przewracania się, poruszania lub budzenia się przez całą noc. Co więc możesz zrobić? Nie musisz włączać klimatyzacji na maksa ani podnosić rachunków za prąd. Wiele starszych osób w miejscach takich jak Ohio i Karolina Północna odkryło sukces w czymś dużo prostszym, na przykład używaniu cichego wentylatora oscylacyjnego lub otwieraniu okna w chłodniejszych porach roku. Możesz również korzystać z zasłon termicznych, aby zablokować ciepło popołudniowego słońca, co pomaga utrzymać pokój chłodnym aż do wieczora. Niektórzy lubią wziąć ciepły prysznic przed snem, nie tylko dlatego, że relaksuje ciało, ale ponieważ po tym, jak ciało się schładza, sygnalizuje mózgowi, że czas na sen. Pomyśl także o swoim ubraniu do spania. Grube piżamy flanelowe mogą wydawać się przytulne zimą, ale mogą zatrzymywać ciepło i uniemożliwiać naturalny spadek temperatury. Zamiast tego spróbuj nosić lekkie, oddychające materiały, takie jak bawełna lub odzież do spania, odprowadzająca wilgoć, zaprojektowaną dla seniorów. A jeśli chodzi o twoje pościel, wiele starszych Amerykanów powiedziało mi, że zaczęli spać z lżejszym kocem w połączeniu z wentylatorem na niskich obrotach, tworząc delikatny powiew. To nie tylko komfortowe, naśladuje naturę, przypomina ciału, jak ma wyglądać noc. Pamiętaj, że przez większość historii ludzkości spaliśmy w rytm ziemi, chłodne noce, ciepłe koce, ciche otoczenie. Chociaż nowoczesne życie w Ameryce daje nam wygodę, daje też centralne ogrzewanie, uszczelnione okna i duszne sypialnie. Kiedy twój pokój jest zbyt ciepły, nawet o kilka stopni, twoje tętno pozostaje lekko podwyższone, a twoje ciało ma trudności z chłodzeniem się, przez co twój mózg nie wchodzi w tryb głębokiego snu. Dlatego możesz budzić się z uczuciem oszołomienia, nawet po pełnych 8 godzinach spędzonych w łóżku.
Więc dzisiaj wieczorem podejmij mały krok. Obniż termostat do 67, jeśli to możliwe. Otwórz okno, aby wpuścić świeże powietrze. Zmień ciężki koc na lżejszy, a potem po prostu wsłuchaj się w swoje oddechy, w ciszę, w sposób, w jaki twoje ciało reaguje, kiedy w końcu znajduje się w odpowiednich warunkach, aby odpocząć. Ponieważ tutaj w Ameryce, gdy się starzejemy, zasługujemy nie tylko na więcej snu, ale na lepszy sen. Czasami wszystko, czego potrzebujemy, to chłodniejszy pokój i spokojniejsze serce, aby spać tak jak kiedyś i obudzić się, czując się całkowicie. Jest pewien cichy rodzaj frustracji, który wielu starszych dorosłych w Ameryce nosi z sobą każdej nocy. Leżysz w łóżku, pokój jest ciemny. Zrobiłeś wszystko dobrze. Brak kofeiny, brak dużych posiłków, nawet spacer po kolacji. I wciąż twój umysł nie chce się uspokoić. Zaczynasz myśleć o wizycie u lekarza w przyszłym tygodniu lub o rachunkach, które przyszły pocztą, lub o tym, że twoja córka nie dzwoniła od kilku dni. To nie tylko przemyślenia, to twój układ nerwowy odmawia spowolnienia. A to jest coś, czego nauka rozumie. W miarę starzenia się, szczególnie po 60. roku życia, sympatyczny układ nerwowy, ten odpowiedzialny za czujność i stres, może pozostawać aktywny dłużej w nocy. To sprawia, że trudniej jest ciału przejść w tryb snu, nawet gdy czujemy się fizycznie zmęczeni. Ale tutaj prostą techniką oddechową, popartą przez badaczy z Harvard Medical School, można zrobić znaczącą różnicę. Nazywa się to metodą 478 i była stosowana w całych Stanach Zjednoczonych, aby pomóc starszym dorosłym naturalnie zasnąć, bez pigułek, bez presji. Kroki są łagodne i łatwe. Najpierw wdychaj przez nos przez 4 sekundy, następnie wstrzymaj oddech na 7 sekund. Wreszcie powoli wydychaj przez usta przez 8 pełnych sekund. Powtórz to przez 4 cykle. Ani więcej, ani mniej. Możesz się zastanawiać, dlaczego te liczby mają znaczenie. To nie magia, to biologia. Gdy wstrzymujesz oddech, a następnie powoli wydychasz, aktywujesz przywspółczulny układ nerwowy, ten odpowiedzialny za spokojne trawienie i sen. Twoje tętno zaczyna zwalniać, ciśnienie krwi delikatnie spada, a twój umysł zaczyna skupiać się na rytmie oddechu zamiast na wirze myśli krążących w twojej głowie.
Wielu seniorów, z którymi rozmawiałem w takich miejscach jak Colorado Springs, Tampa czy małe miasteczka w Iowa, mówi, że najpierw spróbowało techniki 4, 7, 8 z ciekawości. Jednak w ciągu kilku nocy zauważyli coś znaczącego. Zasypiali szybciej lub jeśli budzili się o 3:00 w nocy, mogli użyć tej techniki, aby łatwiej wrócić do snu. To jedna z ukrytych korzyści. Nie musisz tego robić tylko raz przed snem. Możesz użyć tego kiedykolwiek czujesz się przytłoczony, czekając w gabinecie lekarskim, siedząc na ławce w parku, leżąc obudź się w nocy i słuchając wiatru za oknem. I ponieważ nie wymaga żadnych narzędzi ani urządzeń, jest doskonałe dla tych, którzy żyją samotnie lub dla tych, którzy nie lubią polegać na ekranach lub gadżetach przed snem. W świecie, gdzie wszystko wydaje się przyspieszać, wiadomości, rozmowy, nawet sam zegar, nauka spowolnienia swojego oddechu może być najłaskawszą rzeczą, którą możesz zrobić dla swojego ciała, zwłaszcza w cichych momentach, gdy sen wydaje się daleki, a twoje myśli głośne. Więc dzisiaj, gdziekolwiek jesteś w Ameryce, czy to w domku w Montanie, czy w cichym pokoju w New Jersey, spróbuj. Usiedź w łóżku. Zamknij oczy. Wdech przez 4, wstrzymaj na 7, wydech przez 8 i powtórz. Nie musisz ideologicznie udoskonalać. Po prostu musisz dać swojemu ciału pozwolenie na puszczenie. Ponieważ prawda jest taka, że sen nie jest wymuszony, jest zapraszany. A twój oddech to jedno z najpotężniejszych zaproszeń, jakie możesz zaoferować. Jest coś kojącego w cichym wieczorze w Ameryce. Może jesteś w kuchni, wyłączając światła jedno po drugim, lub siedzisz na swoim podwórku w małym miasteczku w Indianie, słuchając świerszczy hum w oddali. A jednak dla wielu starszych dorosłych w całym kraju pozostaje pytanie po kolacji, na które nigdy nie ma prostego odpowiedzi. Czy powinienem coś zjeść przed snem, czy nie? Wydaje się to tak małą decyzją, ale dla osób po 60. roku życia może mieć ogromne znaczenie między niespokojną nocą a głębokim, regeneracyjnym snem, którego twoje ciało naprawdę potrzebuje. W miarę starzenia się nasz metabolizm się zmienia. Nie przetwarzamy ciężkich posiłków tak jak kiedyś. Z drugiej strony pójście do łóżka głodnym może spowodować spadek poziomu cukru we krwi, co sygnalizuje mózgowi, aby pozostał czujny lub nawet obudził się w nocy.
Dlatego jeśli masz problemy z utrzymywaniem snu, problem może nie dotyczyć twojej poduszki, temperatury w twoim pokoju, ani nawet poziomu stresu. Może to być po prostu kwestia tego, co i kiedy ostatnio jadłeś. Według ekspertów z Fundacji Snu, lekka, dobrze wyważona przekąska około 90 minut przed snem może naprawdę wspierać lepszy, głębszy sen. Kluczem jest wybieranie czegoś małego, co odżywia ciało, nie obciążając go zbyt mocno. I tu w grę wchodzą pewne składniki odżywcze. Weźmy na przykład tryptofan. To aminokwas występujący w wielu codziennych produktach spożywczych, takich jak banany, płatki owsiane, mleko i orzechy. Gdy jest wchłaniany przez organizm, wspomaga produkcję serotoniny, która następnie przekształca się w melatoninę, naturalny hormon snu twojego organizmu. A potem jest magnez, minerał, który wspiera rozluźnienie mięśni, łagodzi napięcie i uspokaja układ nerwowy. Często nazywany jest naturalnym środkiem uspokajającym. I to nie bez powodu, zwłaszcza po 60. roku życia, gdy poziom magnezu w organizmie zwykle maleje. Jak to wygląda w praktyce? Dla wielu seniorów w całej Ameryce to tak proste, jak jeden dojrzały banan pokrojony z łyżką masła migdałowego, pół szklanki ciepłej owsianki posypanej cynamonem lub 4 do 6 os szklanka ciepłego mleka powoli wypijanego w ulubionym fotelu, gdy wieczór się zbliża. Warto jednak unikać zwykłych podejrzanych, czyli ciężkich, pikantnych posiłków, smażonych potraw, czekolady i alkoholu. Mogą wydawać się kojące w danym momencie, ale stymulują ciało zamiast je uspokajać. Ta stymulacja często wraca, aby cię ścigać około 2 lub 3 w nocy. Więc jeśli idziesz spać głodny, nie ignoruj tego. Słuchaj swojego ciała. Daj mu coś lekkiego, ciepłego i uspokajającego. Nie jako pełny posiłek, nie jako nocny napad głodu, ale jako akt troski, jeszcze jeden mały krok w kierunku lepszego snu i lepszych poranków. Bo tutaj w Ameryce, gdzie nasze dni są często pełne hałasu i ruchu, te ciche, zamierzone momenty przed snem mogą pomóc ugruntować nas, przypomnieć nam, kim jesteśmy i delikatnie prowadzić nas do odpoczynku, na który zasługujemy. Przyjmijmy teraz cichą chwilę i powtórzmy to, co razem się nauczyliśmy. Dobry sen po 60. roku życia to nie tajemnica. To kwestia łagodnych nawyków współdziałających w harmonii. Rozpocznij dzień od światła słonecznego, nawet 20 minut na werandzie lub spacerując po okolicy. Pij wodę wcześniej i ograniczaj ją po 19, aby dać pęcherzowi szansę na odpoczynek w nocy.
Utrzymuj swoją sypialnię w chłodzie w okolicach 60 Celsius, aby twoje ciało mogło naturalnie uwalniać melatoninę i zasypiać. Używaj oddechu w uspokajającym rytmie 4, 7, 8, aby uciszyć swój układ nerwowy i zaprosić odpoczynek. A na koniec wieczoru skończ z lekką przekąską, czymś prostym i odżywczym, co wspiera sen od wewnątrz. Widzisz, po 60. roku życia twoje ciało nie potrzebuje więcej reguł ani presji. Potrzebuje wsparcia, życzliwego wsparcia, przemyślanych rutyn, które pomagają mu przypomnieć, jak czuć się bezpiecznie, spokojnie i gotowym do odpoczynku. Dlatego zachęcam cię, abyś spróbował tylko jedną z tych 5 wskazówek tej nocy, a jutro być może jeszcze jedną. Prowadź mały notes, jeśli to pomoże, zapisując, jak się czujesz każdego ranka. A jeśli jesteś gotów poświęcić się lepszemu snu, po prostu zostaw komentarz poniżej, który mówi: śpij lepiej. Czytam każdy komentarz i jestem tu z tobą. Jeśli ten film przyniósł ci komfort lub jasność, rozważ subskrypcję i podziel się nim z przyjacielem, który również zasługuje na spokojną noc. Głęboki odpoczynek to nie luksus, to część uzdrawiania. I niezależnie od tego, gdzie mieszkasz w Ameryce, na wiejsko, w Idaho, w centrum Chicago czy w słonecznej San Diego, zasługujesz na spokojny sen i ciche noce. I tak, to jest możliwe.